Jezus przyszedł do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli Jego bliscy, wybrali się, żeby Go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Ja przyszedłem do swojego mieszkania, zdjąłem kurtkę, na dworzu dzisiaj minus czterdzieści, a w domu cieplutko, przyjemnie i nareszcie mogę trochę odpocząć. Cisza, spokój, nikt mi nie przeszkadza. Jezus, kiedy przyszedł do domu i też pewnie miał taką nadzieję, może nie było minus czterdzieści, ale miał nadzieję, trochę odpocznę. I tłum znów się zbierał. Jezus przyszedł do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. I Jezus zaczyna dalej służyć, zaczyna pomagać, a bliscy mówią, to już zbyt wiele, zwariował, odszedł od zmysłów. On jakiś nienormalny. Kiedy nas ostatnio nazwali nienormalnymi, szalonymi? Dlatego, że modliliśmy się więcej, dlatego, że komuś pomogliśmy, zrobiliśmy coś, co na inni, inni patrzyli, on jakiś zwariował, szalony jakiś, nienormalny. Kiedy nas tak nazwali? Nie dlatego, że coś żeśmy złego zrobili, a dlatego, że pomogliśmy komuś, pomagaliśmy długo komuś. Kiedy ostatnio było tak, że przez to, że pomagaliśmy komuś, nie zdążyliśmy zjeść, chodziliśmy głodni, bo trzeba było komuś pomóc. Jeśli takich wspomnień nie mamy, to może jakaś nasza wiara albo nasza miłość jest zbyt słaba. Trzeba czasem zrobić coś szalonego. Szalonego w wierze, w modlitwie, w pomocy drugiemu człowiekowi. I nie przejmować się tym, co o nas będą myśleć i mówić. Wszystkiego dobrego. Niech Pan wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.